W tym materiale filmowym zaprezentowane zostaną dwa urządzenia marki Sherman z linii urządzeń serii Profi. Model tig dwieście dziesięć i tig trzysta dwadzieścia A C D C Pulse posiadają tą samą konstrukcję, różnią się tylko maksymalnym prądem spawania, który wynosi odpowiednio dwieście i trzysta dwadzieścia amperów. Urządzenia są inwertorowymi spawarkami wykonanymi w technologii I G B T. Służą do spawania ręcznego prądem stałym D C oraz przemiennym A C w metodzie T I G oraz prądem stałym elektrodą otuloną w metodzie M M A. Spawarki umożliwiają pełną regulację i sterowanie wszystkimi parametrami spawalniczymi, charakterystyki łuku oraz pulsu. Posiadają zajarzenie H F, funkcję dwutakt, czterotakt oraz wyświetlacz prądu spawania. Dostępne funkcje oraz regulacja parametrów spawania odbywa się na panelu sterowania za pomocą płynnej zmiany pokręteł odpowiedzialnych za dany parametr. Prezentacja funkcji i panelu sterowania w dalszej części materiału. W zestawie każdego urządzenia znajduje się uchwyt roboczy T I G, przewód masowy oraz części eksploatacyjne do palnika. W modelu tig dwieście dziesięć dostaniemy uchwyt chłodzony gazem model T dwadzieścia sześć. Natomiast w modelu tig trzysta dwadzieścia znajduje się uchwyt T osiemnaście chłodzony cieczą, który wymaga zastosowania zewnętrznej chłodnicy. Podłączenie przewodów spawalniczych do urządzeń wygląda następująco. Przewód masowy podpinany jest do prawego gniazda zgodnie z kolorystyką oraz oznaczeniem na panelu czołowym. Uchwyt roboczy wpinany jest do lewego gniazda. Następnie wtyk gazowy oraz wtyczka sterownicza. Do urządzeń tig dwieście dziesięć oraz tig trzysta dwadzieścia A C D C Pulse możliwe jest zastosowanie uchwytu nożnego. Jego podłączenie wiąże się z tym, że musimy odpiąć wtyczkę sterującą uchwytem ręcznym, w to miejsce podpiąć wtyczkę uchwytu nożnego, a następnie drugą wtyczkę, która odpowiedzialna jest za regulację prądu spawania. W tym momencie możemy stosować uchwyt nożny jako inicjację łuku oraz regulację prądu spawania. Po uruchomieniu urządzenia na panelu czołowym zieloną diodą będzie sygnalizowane podłączenie uchwytu nożnego do urządzenia. Od teraz wartość prądu, którą uzyskamy po maksymalnym wciśnięciu pedału, będzie równa wartości prądu, którą ustawimy na potencjometrze odpowiedzialnym za regulację prądu. W praktyce wygląda to tak, że jeżeli potencjometr ustawimy w połowie zakresu wartości Urządzenia, czyli pełna wartość jest dwieście, ustawimy na połowę, to prąd spawania po naciśnięciu maksymalnym będzie wynosił sto amperów. Jeżeli wartość potencjometru skręcimy na jedną czwartą zakresu, prąd maksymalny będzie wynosił odpowiednio około pięćdziesiąt amperów. Panel sterowania zarówno w T I G dwieście dziesięć, jak również w T I G trzysta dwadzieścia A C D C Pulse jest identyczny. W obu urządzeniach występują te same tryby spawania oraz parametry, które można regulować. Jedyna różnica to wielkość maksymalna prądu spawania, którą możemy uzyskać z danego źródła. Pozostałe opcje są dostępne w obu modelach. Możemy spawać metodą M M A oraz T I G. Wybierając metodę M M A możemy regulować jedynie prąd spawania dla tej metody. Wybierając metodę T I G mamy dostępny szereg parametrów, które możemy regulować oraz niektóre tryby spawania. Możemy spawać w trybie dwa T oraz cztery T, czyli w dwutakcie, czterotakcie, spawać bez pulsu, spawać w pulsie z regulacją w zakresie dziesięciu do dwustu herców oraz w pulsie z regulacją pół do pięciu uderzeń na sekundę. Mamy możliwość także spawania prądem D C oraz A C. Dostępne parametry, które możemy regulować dla procesu spawania metodą T I G, to wypływ gazu przed rozpoczęciem spawania, prąd początkowy, czas narastania prądu, prąd główny, czas opadania prądu, prąd końcowy oraz ga-, czas wypływu gazu po zakończonym procesie spawania. Spawając w pulsie możemy także regulować częstotliwość pulsu, prąd dolny względem prądu górnego, czyli dobierając go procentowo, oraz czas trwania poszczególnych faz prądu górnego oraz dolnego. Spawając w trybie A C możemy dodatkowo regulować częstotliwość prądu A C oraz czas trwania poszczególnych faz między sobą, czyli fazy dodatniej oraz fazy ujemnej.